Cześć kochani, witam Was w kolejnym unpackingu. Dzisiaj będziemy otwierać dwie duże paczki z Vinted. Druga zostanie odpakowana na przyspieszeniu. Tam już na początku nie nagrałam głosu. Oczywiście w dalszej części filmu Wam wszystko opowiem o tych modelach. Udało mi się znaleźć na Vinted przepiękne, moje wymarzone modele Breyera. Oczywiście w skali Traditional. Bardzo chciałam je mieć. Powiem Wam, że ciężko je kupić w Polsce, rzadko się trafiają, a w szczególności ten, którego zaraz otworzę. To była w zasadzie jedyna oferta w Polsce, którą udało mi się znaleźć. Zdziwiłam się, że ktoś go sprzedaje i ma rzeczywiście, bo widziałam go raczej w Stanach. Bardzo mi się on podobał na jakichś filmikach, jak ludzie pokazywali. Najczęściej go widziałam w Stanach, że mają go w kolekcjach ludzie, ale niestety w Polsce nigdy nie widziałam, żeby był dostępny, a jakoś o dziwo trafiłam, więc bardzo się cieszę i za chwilę to otwieramy. Tutaj dostałam uroczą kartkę, dziękuję i miłego dnia. Tutaj jeszcze mamy uroczą naklejkę z kurą. O, i rysunek, bardzo ładnie, muszę przyznać. I tutaj jeszcze takim ładnym, błyszczącym, srebrnym żelopisem napisała imię tego konia. Kupowałam to na Vinted od bardzo fajnej dziewczyny. Mogę Wam zostawić linka do jej profilu, bo bardzo przyjemny kontakt. Ten koń nazywa się Crystalline. Myślę, że tak się to wymawia. I jeśli nie wiecie, co to jest za koń, to zaraz zobaczycie. Moim zdaniem najpiękniejszy dekorator, jaki jest od Breyera.
Słuchajcie, znalazłam naklejki, które ta dziewczyna włożyła. Mamy takiego słodkiego kotka, mamy też drugiego kotka oraz skórę. <laughs> Bardzo urocze. A to jest nasz cudowny koń, czyli Breyer Traditional, model o nazwie Crystalline, jak już powiedziałam. Wow, po prostu nie wierzę w to, że ją mam. Myślę, że jest to klacz, bo bardziej mi się to imię kojarzy z płcią żeńską, nie ukrywam. Myślę, że to będzie klacz, bo tutaj pod spodem nawet nie ma nic wyrzeźbione. Jak widać, jest to dekorator. Z tego co pamiętam, ten mold nazywa się Goffert. Tutaj Wam się wyświetli na filmie jego dokładna nazwa. Dekorator to oczywiście model, który nie jest realistycznie pomalowany. Breyer właśnie specjalizuje się w takich koniach, bo stworzył już po prostu tyle wariacji kolorystycznych, że wow. I bardzo mi się podobają ich tęczowe konie, bo mają ich kilka w swojej ofercie i udało mi się jednego z nich kupić. Być może pamiętacie, że mam w swojej kolekcji Equiday i teraz trafiła do mnie ta wspaniała klacz. Myślę, że to imię zostawię, bo bardzo mi się podoba. Crystalline, tak wygląda jej pyszczek. Jak widać, jest to koń srokaty, ale w przepięknych kolorach. Od turkusowego do fioletowego i na końcu różowy. Ja kocham różowy i to połączenie kolorystyczne tak mi się spodobało, że wiedziałam, że muszę mieć tego konia. I jak zobaczyłam, że jest na Vinted, no to nie mogłam się oprzeć. Muszę się przyznać, że to teraz najdroższy trad, jakiego posiadam. Podam Wam tutaj cenę, jeżeli jesteście ciekawi, ile trzeba za niego zapłacić. No niestety, nie ukrywam, ten koń jest drogi, ale naprawdę chciałam go mieć. Powiedziałam na samym początku, że niestety bardzo ciężko go dostać. Gdybym go nie znalazła w Polsce, To bym musiała pewnie sprowadzać z zagranicy, czego nie lubię. Raczej rzadko sprowadzam konie z zagranicy, bo może się trafić cło. No, wtedy trzeba więcej zapłacić niż za figurkę, więc nigdy jeszcze tego nie robiłam, po prostu się boję, że mi naliczą jakieś ogromne cło. Więc bardzo się cieszę, że znalazłam jednak tego konia na Vinted. Po prostu jest tak piękna. Tylko spójrzcie na te kolory. Bardzo ładne zrobione ombre. I bardzo fajnie to wygląda z tym białym kolorem. Tutaj ma jeszcze taką długą odmianę na jednej nodze i jak widać ma podstawkę. Ma srebrne kopyta, które jeszcze tak błyszczą. Dzisiaj niestety nie ma słońca. Cały ten koń się błyszczy. Chyba jest w wykończeniu glossy, ale nie jestem pewna. Ale on się tak trochę świeci, więc wydaje mi się, że jest to wykończenie glossy. I akurat na tej maści bardzo mi się podoba ten delikatny połysk. Jeśli chodzi o modele glossy z Breyera, to nie jestem ich wielką fanką. Nie podobają mi się takie zwykłe maści w wykończeniu glossy, więc raczej żadnej nie będę mieć, ale takie właśnie dekoratory, takie kolorowe konie mi się podobają w takim wykończeniu. Bardzo ładnie się to odbija, jak możecie zobaczyć. Taki ma bardzo fajny, rozwiany ogon różowy, a grzywa jest turkusowa. Na nagraniu ten kolor jest mocno zielony, ale to jest taki właśnie turkusowy, no. Nie jest to na pewno zielony, tylko taki bardziej morski kolor, bym powiedziała. Chociaż na grzywie bardziej jest zielony, no nie ukrywajmy. Tutaj pyszczek ma zaróżowiony, choć jak widać to jest kolor kremowy. Nie jest taki jasno-różowy, jak w innych firmach robią takie zaróżowienie. Z tego co zauważyłam właśnie u Breyera, oni raczej robią właśnie takie kremowe zaróżowienie. Moim zdaniem jest to bardziej naturalny kolor, bo jednak konie w rzeczywistości nie mają tak różowego pyska. Tak wygląda z drugiej strony. Jak możecie zobaczyć, z tej strony grzywa jest przepięknie pomalowana. Na dole jest fioletowa, a u góry taka właśnie turkusowa, morska. W sumie jednak trochę zielona. Tak wygląda umaszczenie z drugiej strony. Po prostu jest tak piękne. Te łaty. Muszę przyznać, że mają bardzo fajne kształty, takie poszarpane. Oczywiście, tak jak inne modele, na pewno te łaty są takie wydrapane, że nie zostały namalowane oczywiście. To połączenie kolorystyczne jest tak piękne, że mogę się tym zachwycać godzinami po prostu. Naprawdę, ten koń jest cudowny. Spełniłam swoje kolejne marzenie. Nie sądziłam, że to się spełni, bo jednak ciężko go dostać, ale udało się.
i naprawdę z tego się cieszę. Koniecznie napiszcie w komentarzach, czy Wam się podobają dekoratory z Breyera, bo oczywiście nie każdy musi lubić takie fantastyczne malowania. Jestem bardzo ciekawa, co Wy sądzicie o tych koniach, bo one czasami potrafią być mocno kolorowe, ale mi te konie bardzo się spodobały i bardzo chciałabym mieć więcej takich tęczowych, czy po prostu kolorowych Breyerów. Nie wiem, czy mi się to uda, ale ogólnie bardzo bym chciała, bo są naprawdę cudowne. I bardzo mi się spodobały takie kolorowe figurki, bo widzieliście, że jakiś czas temu kupiłam tą limitowaną kolekcję Schleicha z okazji 90 lat. Polecam obejrzeć ten odcinek, bo tam również były takie przepiękne, kolorowe umaszczenia na tych zwierzątkach. Chociaż pojedynczy kolor jest oszałamiający sam w sobie, można argumentować, że kolory wyglądają najlepiej, gdy są wyświetlane obok siebie, wydobywając głębię i blask każdego odcienia. Weźmy na przykład dwa z najpiękniejszych cudów natury, tęcze i zorze polarne. Oba te zjawiska mistrzowsko pokazują, że kolorowe przejścia są piękne. Tegorocznym wiosennym dekoratorem jest Crystalline. To potężna klacz w dynamicznej pozie idealnie współgra z jej kolorowym płaszczem Pinto Overo, który jest podkreślony błyszczącym wykończeniem i srebrnymi kopytami. Tak jak matka natura prezentuje efektowne pokazy piękna za pomocą koloru i światła, tak samo czyni Crystalline. Odcienie turkusowe przechodzą w indygo, a następnie znikają w fiolecie i fuksji, gdy kolory przechodzą przez jej ciało i wirują wzdłuż jej oznaczeń. Taki opis widnieje na pudełku od tego wspaniałego dekoratora. Mold tej klaczy to Goffert, stworzony w 2006 roku, wyrzeźbiony przez Kathleen Moody, czyli moją ulubioną rzeźbiarkę, jeśli chodzi o Breyera. Mam najwięcej moldów stworzonych właśnie przez tą autorkę. Na stronie Identify Your Breyer możecie zobaczyć wszystkie malowania na tym moldzie. Oprócz takich zwykłych maści możemy tutaj znaleźć bardzo dziwne malowania. Moim zdaniem najdziwniejsze to wzór przedstawiający geparda albo lamparta. Ten koń posiada na sobie centki oraz ma pysk przypominający bardziej kota niż konia. Szczerze to chyba nigdy nie widziałam tego typu malowania. Oprócz tego mamy malowanie halloweenowe z bardzo ciekawymi łatami, które przedstawiają potwory. Mamy również dwa kolorowe dekoratory. Jeden jest tarantowaty w bardzo mocnym odcieniu koloru niebieskiego, natomiast drugi jest Bardzo delikatny, z odcieniem różu i jest to jednorożec. Możecie tutaj również zobaczyć malowanie, które jest trochę złote. Warto dodać, że sam Goffert został stworzony jako czempion rasy fryzyjskiej. Jest to dla mnie bardzo ważne, bo ja kocham konie fryzyjskie. Mam nadzieję, że kiedyś w przyszłości będę miała więcej malowań na tym moldzie. Nie tylko ze względu na tą rasę, ale też dlatego, że są po prostu śliczne. Crystalline wyszła w 2020 roku jako wiosenna nowość. Jej malowanie składa się z trzech kolorów. Turkusowego, który jest na głowie, na szyi oraz na przedniej nodze. Na środku ciała mamy kolor fioletowy oraz na jednej tylnej nodze. Natomiast na zadzie oraz na jednej tylnej nodze mamy kolor różowy, który znajduje się również na ogonie. Grzywa jest dwukolorowa, z przodu turkusowa, a na końcach fioletowa, bardzo ciemna. Ogon jest prawie w całości różowy, a na końcach rozjaśniony do koloru białego. Klacz posiada odmiany srokacizny, które znajdują się na całym ciele. Na jednej nodze mamy bardzo długą odmianę do końca szczotki pęcinowej. Natomiast na reszcie nóg mamy już krótsze odmiany, które obejmują tylko szczotki pęcinowe. Na jej głowie znajduje się duża łysina, która obejmuje również pysk. Pyszczek, co ciekawe, nie jest zaróżowiony na typowy jasno-różowy kolor, tylko na kremowy, co jest na pewno bardziej naturalne. Całe malowanie jest dodatkowo błyszczące, co widać pod światło, więc jest to koń w wykończeniu glossy. Jej malowanie jest bardzo płynne, posiada przepiękne przejścia kolorystyczne pomiędzy tymi kolorami. Jestem po prostu zachwycona jakością tego malowania. Kolory świetnie się prezentują razem z białymi odmianami czy tą srokacizną. Płynne przejścia pomiędzy kolorami widać nie tylko na ciele, ale też na jej grzywie. Grzywa posiada gradient pomiędzy kolorem turkusowym a ciemnym fioletowym. Na ogonie również mamy płynne przejścia pomiędzy jasnym różem a białym. Kopyta są srebrne i błyszczące. Moim zdaniem bardzo fajnie pasują do tej maści.
Grzywa i ogon posiadają pofalowane włosy. Są bardzo długie i bardzo ładnie wyrzeźbione. Widać wyrzeźbione pasma czy pojedyncze włosy. Klacz ma mocno zaznaczoną klatkę piersiową oraz mięśnie na szyi czy na przedniej nodze. Mięśnie są również widoczne na zadzie. Mięśnie są również widoczne na pysku. Jednak muszę przyznać, że to kolorowe malowanie troszeczkę ukrywa te mięśnie. Na pewno mogą być lepiej widoczne na innych maściach. Klacz posiada bardzo mocno wyrzeźbione strzałki na kopytach, co jest mocnym plusem, bo nie wszystkie Breyery mają wyrzeźbione strzałki. Moim zdaniem ta klacz jest świetnie wyrzeźbiona, posiada bardzo dużo detali w swojej rzeźbie, nie tylko na ciele, ale też w postaci grzywy czy ogona. Widać, że tutaj Kathleen Moody się postarała nad szczegółami. Ja po prostu uwielbiam jej rzeźby i dlatego mam ich najwięcej w mojej kolekcji Breyerów. Tym malowaniem mogę się zachwycać godzinami. Jest tak przepiękne, że po prostu brak mi słów. Tak jak powiedziałam wcześniej, to malowanie posiada przepiękne przejścia kolorystyczne i same odcienie również są świetnie dobrane. Mamy tutaj bardzo ładny turkus, który jest troszeczkę zielony, przez co bardziej wygląda na kolor morski. Mamy ciemny fiolet i jasny róż. Na pudełku było napisane, że ta klacz ma w sobie tęczę oraz zorzę polarną. Ja widzę to porównanie, ponieważ tęcza to połączenie wielu kolorów i można uznać, że ta klacz to jest pewnego rodzaju tęcza, bo nie tylko mamy tutaj te trzy kolory, ale pomiędzy nimi widać też takie połączenia subtelne, które tworzą inne kolory. Natomiast jeśli chodzi o porównanie do zorzy polarnej, to można je tutaj zauważyć, bo zostały użyte kolory fioletowy i różowy, które są obecne w tych zorzach polarnych. I często w takim zjawisku widać również kolor turkusowy. Nie tylko kolory się tutaj liczą, bo sama maść świetnie się prezentuje z tymi białymi odmianami, czyli srokacizną. Gdyby jej nie było, to ten koń nie miałby takiego świetnego charakteru. Ta maść jeszcze więcej zyskuje, gdy ma właśnie takie srokate umaszczenie. Jeśli chodzi o tęczowe Breyery, to jest ich kilka w ich ofercie i są po prostu przepiękne. Mam nadzieję, że kiedyś będę miała ich więcej. Póki co posiadam Crystalline oraz Equiday, ale o innych tęczowych Breyerach również marzę. Po prostu te połączenia kolorystyczne bardzo mnie zachwycają i dlatego tak bardzo polubiłam dekoratory.
W opisie tego odcinka znajdziecie linki do stron, na których możecie kupić tą klacz. Wiem, że nie wszyscy są fanami dekoratorów, nie są one zbyt popularne w Polsce, więc niestety ta klacz jest dostępna aktualnie za granicą. W Polsce znalazłam tylko jedną ofertę, z której ja ją kupiłam. I gdyby nie Vinted, to pewnie bym jej nie znalazła w Polsce. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii na temat tej klaczy czy innych dekoratorów, które oferuje Breyer. Napiszcie w komentarzach, czy podobają Wam się takie dziwne, nietypowe malowania, które często są mocno kolorowe. Dajcie znać, czy wolicie zbierać realistyczne malowania, czy lubicie też takie magiczne, jak ja to lubię nazywać. Możecie na przykład napisać, jaki dekorator z Breyera Wam się najbardziej podoba i chcielibyście go mieć. Będę czekać na Wasze komentarze. Pamiętajcie, aby je pisać, bo dzięki temu więcej osób zobaczy mój film. A w drugiej paczce z Vinted był ten przepiękny koń. Fani Breyera na pewno wiedzą, co to jest za koń. Jest to, słuchajcie, mold Nokoty, bardzo posiądany w większości kolekcji. Ja od zawsze chciałam go mieć, odkąd polubiłam Breyera. Jednak te konie na tym moldzie wszystkie są bardzo drogie, nie ukrywajmy tego. Jeśli jesteście ciekawi, za ile musiałam kupić tego konia, to tutaj Wam się wyświetli na filmie, no niestety. Kilka malowań na tym moldzie bardzo mi się podoba. Być może pamiętacie, że kiedyś jak wrzucałam Listę modeli, które chciałabym mieć, to tam pojawiło się kilka malowań, jeśli chodzi o Nokotę. Najbardziej właśnie podobał mi się ten, srokaty, oraz jeszcze dwa, taki Appaloosa, Palomino oraz Grullo, czyli inaczej mówiąc myszaty. Udało mi się kupić tego i ten koń nazywa się Isadora, więc chyba to jest klacz i myślę, że tak jest, bo nie ma tutaj nic wyrzeźbione, a zazwyczaj klacze z Breyera nie mają wyrzeźbionych narządów płciowych, więc na pewno to jest klacz, bo to imię też jest żeńskie. Jest to maść, jak widać, kasztanowato srokata, w większości bardzo biała. I muszę przyznać, że ten koń przypomina mi kogoś, czyli konia z filmu Mustang z Dzikiej Doliny. Ja po prostu uwielbiam tą animację i jak mogliście zobaczyć, nagrałam ostatnio teledysk do tego filmu, bo postanowiłam zrobić nową wersję. Kiedyś już robiłam ten film, było to jakieś 6 lat temu i oczywiście moje nagrywanie zupełnie się zmieniło, więc chciałabym nagrać to jeszcze raz w zupełnie nowej jakości. Polecam obejrzeć, jak jeszcze nie widzieliście tego teledysku. I ten koń bardzo mi przypomina klacz Rosę, czyli inaczej mówiąc Rain. Myślę, że jak jesteście fanami tego filmu, to to też Wam się skojarzyło. Ma jasną grzywę z tej strony, taką trochę kremową. Bardzo mi się podoba, że jest podcieniowana, bo zazwyczaj jak robią takie grzywy, to one są całkowicie białe, więc tutaj wielki plus dla Breyera. Tutaj z przodu grzywa jest bardziej brązowa, taką ma uroczą grzywkę. Jak widać ma jedno rybie oko, a drugie jest brązowe. Jest bardzo ładnie pomalowana, nie wiem czy to będzie widać, ale jest brązowe. Ma lekko zaróżowiony pyszczek i ten koń w większości jest biały. Ma całą białą głowę i ciało w większości jednak białe. Nogi również, te przednie, a tutaj ma już mniej białego. Jak widać, nawet wyrzeźbione kasztany. Bardzo mi się podoba ten ogon, taki zakręcony. Bardzo ładnie jest pocieniowany, taki brązowy z przejściami takimi kremowymi. Tutaj u góry tak wygląda i z drugiej strony też bardzo dużo białego. I te plamki brązowe są dosyć małe. Ta maść jest po prostu przepiękna, bardzo mi się podoba, jest prześliczna. Nie wierzę, że trzymam malowanie Nokoty w swoich rękach. Marzyłam o tym moldzie, odkąd pokochałam Breyery i nigdy nie sądziłam, że go kupię. Chciałam właśnie jakiekolwiek malowania, ale te trzy, o których powiedziałam najbardziej, czyli właśnie Isadorę oraz ten Appaloosa i taki Grullo Nokota. Wiem, że ten jeden nazywa się po prostu Nokota i maść właśnie Grullo, a drugi ma jakieś swoje imię, ale już teraz nie pamiętam. Ale tutaj Wam się wyświetli na filmie, jakie są to dokładnie konia. Więc na razie mam Isadorę. Zobaczymy, czy kiedyś kupię tą Nokotę myszatą, czy może właśnie tego tarantowatego. Jeszcze nie wiem, zobaczymy, ale na razie mam tą przepiękną klacz. Myślę, że to imię zostawię tak samo jak przy Crystalline, bo bardzo mi się podobają te oryginalne imiona. To będzie już wszystko w tym odcinku. Jak widać, o dziwo ten dekorator jest większy od Isadory, co jest dosyć ciekawe. Będę już kończyć ten odcinek. Jeśli Wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzach, jak się Wam podobają te figurki i koniecznie napiszcie, o jakich breyerach Wy najbardziej marzycie. Ja znam się na breyerach, więc jeśli znacie jakieś imiona koni czy moldów, które chcecie mieć, to po prostu napiszcie. Myślę, że będę wiedziała, o jakiego konia chodzi, więc jestem ciekawa, o jakich modelach Wy marzycie z Breyera, jeśli chodzi o skalę Traditional, ale możecie też podać jakieś inne skale oczywiście. Pamiętajcie, aby pisać komentarze, bo nie tylko dawanie łapek w górę podbija zasięgi, ale właśnie te komentarze. Jak jest dużo komentarzy pod filmami, to one na pewno są częściej polecane przez YouTube'a. Jak będą te komentarze, to na pewno YouTube podbije ten film, będzie go wysyłał dalej. Więc jeśli lubicie moją twórczość i chcecie mnie wspierać, żeby więcej osób obejrzało moje filmy, to napiszcie jakikolwiek komentarz, to na pewno zwiększy moje zasięgi. Będę Wam bardzo wdzięczna za jakikolwiek komentarz, bo to naprawdę tak wybija ten kanał do góry. I nie zapomnijcie, aby zasubskrybować kanał i kliknąć w dzwoneczek. Wtedy na pewno otrzymacie powiadomienia o najnowszych odcinkach. Teraz są wakacje, więc mogę częściej wrzucać filmy. Jeśli nie chcecie żadnego z nich przegapić, to kliknijcie ten przycisk subskrybuj i z dzwoneczkiem. Wtedy na pewno żaden film Was nie ominie. I zajrzyjcie na moje media społecznościowe, bo tam wrzucam różne ciekawe materiały. Pokazuję, jakie imiona otrzymały moje figurki, albo pokazuję jakieś materiały zza kulis. Ostatnio udało mi się nagrać trochę scen do serialu, więc tam możecie śledzić na bieżąco, czy udało mi się coś nagrać. Do następnego odcinka Igrzysk Jeździeckich. Bo mogę Wam zapowiedzieć, że sporo scen mam już nagrane do drugiego odcinka i na pewno na Instagramie, Facebooku czy TikToku będę Wam przekazywać informacje, czy coś jeszcze nagrałam i na pewno powiem, kiedy zacznę montaż. Będę wysyłać screeny, takie materiały zza kulis, więc warto śledzić te social media. Jeśli jeszcze mnie tam nie obserwujecie, to bardzo zachęcam, bo wrzucam właśnie takie materiały zza kulis. I oczywiście zdjęcia figurek czy jakieś rolki. Do zobaczenia w kolejnych filmach.